Zumi Wideo prezentuje.
Mini browar i restauracja Kowal to niezwykle klimatyczny lokal położony w samym sercu Koszalina. Jest to obowiązkowe miejsce do zobaczenia na pomorskiej mapie lokali gastronomicznych. Wyjątkowa atmosfera połączona z niespotykanym wystrojem oraz wyśmienitym piwem i kuchnią stanowią gwarancję udanego wieczoru w gronie znajomych.
Piwa warzone w naszym mini-browarze produkowane są na najnowocześniejszych urządzeniach zgodnie z prawem czystości z tysiąc pięćset szesnastego roku, która pozwala do produkcji używać wyłącznie czterech surowców: wody, chmielu, słodu i drożdży.
Mini Browar Kowal to również restauracja z polską tradycją, a naszymi sztandarowymi daniami są golonka z pieca oraz polędwica w sosie kurkowym. Różnorodność sal restauracyjnych stwarza doskonałe warunki do organizowania wszelkich imprez okolicznościowych, takich jak wesela, bankiety, imprezy firmowe.
Serdecznie zapraszamy oraz czekamy na Państwa w mini browarze i restauracji Kowal w Koszalinie przy ulicy Grunwaldzkiej jeden A.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.